No, dzisiaj pierwszy dzień wiosny, a więc to widać. W słońcu przynajmniej, bo jeszcze jest chłód zimowy niemalże. Ale najważniejsze, że świeci słońce, mamy niebieskie, piękne niebo. Proszę bardzo. Na drzewie jeszcze żadnych liści, to oczywiste, ale w sercach wiosna. No i zaczyna być pogodowo też tak. Proszę bardzo. Podwóreczko jak trzeba. Hej, no już nie chcę psuć tej wiosennej atmosfery, <laughs> wracając do domu, już z mojego podwórka, proszę bardzo, tak, to piękne drzewo. Ale po wysłuchaniu tych formatujących, framing totalny tej propagandy wścieku, <laughs> muszę się podzielić krótką refleksją. Mam nadzieję, że będzie krótka, będę się streszczał. A więc w wiadomościach podali jedną wiadomość. Oczywiście nie przedstawiając genezy tej wiadomości. Jedynym krajem i jedynym premierem, który w Unii nie zgodził się na dalszą pomoc militarną e, e, dla Ukrainy, był Orban i Węgry. No i oczywiście wiecie, w jaki sposób to skomentowali. Krytycznie. To onuca Putina, sprzedawczyk Putina i tak dalej, i tak dalej. Ale nie powiedzieli tego, że Zełenski odciął dopływ gazu do, na Ukrainę, na Węgry. Nie powiedzieli tego, że Węgry jako jedyne państwo w E U dopłaca ludziom do kosztów energii. Właśnie gazu, prądu i tam są normalne ceny, jeśli chodzi o energię i o prąd. Ale bazowali w dużej części na gazie z, z Rosji. Zresztą do niedawna jeszcze ten gaz płynął do Austrii i do innych krajów E U, na przykład Włoch I jeszcze kilku innych, tym rurociągiem. Ale Zełenski, bo on chciał spowodować, żeby nas to jeszcze bardziej zabolało, żebyśmy jeszcze więcej zapłacili i żebyśmy mu natychmiast pomagali. I następne zdanie, jakie zostało użyte w tych wiadomościach, a więc tego nie podali, tego nie podali. To jest jak gdyby rewanż e, Orbana za to, co zrobił Zełenski. A następna wiadomość e, to ta, że Zełenski wystąpił ponownie do krajów unijnych, żeby natychmiast zażądał od nich pomocy finansowej oczywiście, na zbrojenia i na inne historie. Słuchajcie, tam zostało już w tą beznadziejną wojnę utopionych ponad bilion euro. Ja mam na myśli o pieniądzach z Ameryki, z U S A i tutaj europejskich. Zginęło około osiemset tysięcy, dziewięćset tysięcy młodych Ukraińców. Tyle samo zginęło Rosjan, czyli generacje, dwumilionowe generacje zostały zatrzymane. Młodych ludzi, nowych rodzin w tych krajach. Giną niepotrzebnie. Już dawno mógłby zapanować pokój, gdyby Europa chciała, ale Europa tego nie chce. Dalej się zbroją, dalej straszą nas wojną i natarciem Putina na całą Europę. To tylko tyle, bo jestem zbulwersowany, <laughs> psując sobie wiosenny nastrój, pewnie i wam, ale rzeczywiście to jest tragedia, co się dzieje <clears throat> w tym europejskim świecie i w ogóle świecie tym zielono-lewackim. I teraz <laughs> nawet Trump za bardzo nie może pomóc, bo um, Anglicy, szczególnie Anglicy, Brytyjczycy, uparli się, uparli się, żeby ta wojna dalej trwała i teraz kombinują, żeby wysłać tam nawet żołnierzy. Jakiś korpus taki, tak zwanych ludzi dobrej woli, kombinują tutaj wśród Europejczyków, żeby tam wysłać. Czyli słuchajcie, jak tak dalej pójdzie, będziemy mieli jednak wojnę światową zamiast pokoju. <laughs> No widzicie, jak się tu cieszyć z wiosny. Pozdrawiam.